Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Wśród potencjalnych nabywców samolotów F-35 przez wiele lat była wymieniana także Szwajcaria, natomiast obecnie wiemy już, że Szwajcarzy zdecydowali się na zakup F-35. Szwajcaria od wielu lat korzysta z samolotów wielozadaniowych F/A-18 Hornet. Jeśli chodzi o samo lotnictwo szwajcarskie, to trzeba powiedzieć, że najpierw przez wiele lat w okresie poprzedzającym wybuch II wojny światowej Szwajcarzy chętnie kupowali samoloty produkcji francuskiej, m.in. myśliwce MS-406. Potem podczas II wojny światowej korzystali z samolotów niemieckich, no i tutaj Messerschmitty Bf-109 naprawdę robiły robotę. Potem oparli się na samolotach produkcji amerykańskiej, korzystali z nich dość długo, no i także korzystali z samolotów odrzutowych produkcji brytyjskiej, a potem ponownie zwrócili się w stronę przemysłu amerykańskiego. Podobnie jak większość państw w złotej erze lotnictwa i w okresie II wojny światowej, także szwajcarscy inżynierowie podejmowali próby stworzenia rodzimego samolotu bojowego, ale nigdy nie były to jakieś spektakularne sukcesy, chociaż kilka ciekawych i udanych pomysłów szwajcarscy inżynierowie na swoim koncie mieli. Obecnie władze szwajcarskie planują przejść na samoloty piątej generacji, no i tutaj podobnie jak w większości państw świata zachodniego zostali z jednej strony zmuszeni do zakupu samolotów F-35, a z drugiej strony ta decyzja nie spotkała się ze zbyt ciepłym przyjęciem ze strony znacznej części helweckiego społeczeństwa. No, świat zachodni jest spolaryzowany, są zwolennicy samolotu F-35 i przeciwnicy. Tak czy inaczej, we wrześniu 2022 roku podjęta została ostateczna decyzja dotycząca zakupu samolotów F-35. Wcześniej bardzo długo pojawiały się sugestie, zgodnie z którymi Szwajcarzy mieli jednak zdecydować się na zakup francuskich samolotów Rafale. Oprócz samolotów francuskich o kontrakt na dostawy dla szwajcarskiego lotnictwa wojskowego rywalizowały praktycznie wszystkie samoloty wielozadaniowe. Szwajcarii zaproponowano m.in. dostawy samolotów F-15, nową wersję samolotów F-18, a także samoloty Gripen i Eurofighter Typhoon. Samoloty Gripen i Eurofighter były od samego początku traktowane jako maszyny mniej konkurencyjne. W przypadku francuskiej propozycji pojawiały się głosy, że samoloty Rafale będą znacznie tańsze w eksploatacji, a ponadto wybór tego konkretnego typu nie będzie prowadził do, przynajmniej częściowego, uzależnienia Szwajcarii od Stanów Zjednoczonych. W przypadku zakupu samolotów francuskich Pojawiłby się jednak naprawdę poważny problem. Aktualnie Szwajcaria posiada już samoloty produkcji amerykańskiej, natomiast gdyby Szwajcarzy wybrali samoloty Rafale, no to konieczne byłoby zakupienie do nich całego dodatkowego uzbrojenia podwieszanego, bo maszyny francuskie nie są kompatybilne z amerykańskim uzbrojeniem podwieszanym. Jednocześnie bliskie powiązania, które były przez wiele lat budowane pomiędzy US Army a armią szwajcarską, zostałyby poluzowane, na co Szwajcaria też nie bardzo chciała sobie pozwolić. Ostatecznie jednak zapadła decyzja o pozyskaniu 36 samolotów F-35. Początkowo planowano, że zamówienie szwajcarskie będzie nieco większe i tutaj się mówiło nawet o 40 samolotach, ale ostatecznie podjęto decyzję o zakupie tylko albo aż 36 samolotów. Decyzja ta nie była przyjęta od razu, ponieważ w kwestii wyboru samolotów wielozadaniowych dla lotnictwa szwajcarskiego doszło do referendum, które ostatecznie zakończyło się zwycięstwem zwolenników zakupu samolotów F-35, przy czym ta różnica była tutaj bardzo, ale to bardzo niewielka, bo za zakupem akurat tego konkretnego samolotu było dokładnie 50,1% głosów ważnych oddanych w referendum. Oficjalnie decyzja została podjęta 30 czerwca 2021 roku, kiedy to Federalna Rada Szwajcarii wysłała oficjalnie dokumenty do parlamentu w sprawie zakupu nowego uzbrojenia przeznaczonego do obrony powietrznej. Oprócz samolotów F-35, które były tutaj najważniejszym elementem tego całego zamówienia, planowano także przeprowadzenie zakupu 5 jednostek ogniowych systemu Patriot. Szwajcarzy za swój zakup mają, mowa tutaj o F-35, zapłacić 6 miliardów franków szwajcarskich, co często jest określane jako kwota znacznie większa niż w przypadku porównywalnego pod względem ilości zakupu samolotów F-35 przez Rzeczpospolitą Polską, ale pojawiają się tutaj różne wątki, które być może nieco wpłyną na odbiór całej sytuacji. Jedną z takich kwestii, o których nie sposób nie wspomnieć, jest offset oraz jego wielkość. No, w przypadku Szwajcarii ma on wynosić 2,9 miliarda franków szwajcarskich. Można więc powiedzieć, że te pieniądze w pewnym stopniu powrócą do szwajcarskiego budżetu. Samoloty F-35 dla Szwajcarii mają zacząć, przynajmniej według wstępnych deklaracji, miały zacząć docierać w latach 2027-2030, gdy miał rozpocząć się stopniowy proces wycofywania ze służby samolotów FA-18CD i F-5EF Tiger II.
Aktualnie lotnictwo szwajcarskie wykorzystuje 63 samoloty wielozadaniowe, no i jest to odpowiednio 30 Hornetów i 33 Tigery. Okazuje się jednak, że jak to zwykle bywa w przypadku programu samolotów F-35, pojawiły się drobne problemy. Pierwszym z nich jest konieczność pilnej modernizacji lotnisk wykorzystywanych przez Szwajcarów. Wśród lotnisk, które najprawdopodobniej zostaną przeznaczone do pilnej modernizacji, wymieniane są lotniska Payerne koło Genewy, Meiringen koło Interlaken i Emmen, które jest położone na terenie kantonu Lucerna w środkowej Szwajcarii. Prace modernizacyjne prowadzone na terenie lotnisk muszą być zrealizowane w ciągu najbliższych 5 lat i według wstępnych szacunków mają pochłonąć kwotę ponad 330 milionów dolarów amerykańskich. Jednocześnie pojawiły się nowe doniesienia dotyczące kwestii dostaw pierwszych samolotów F-35 do Szwajcarii. Otóż wbrew wcześniejszym zapowiedziom, które sugerowały, że zacznie się to wszystko w 2027 roku, pierwsze F-35 mają trafić do Szwajcarii nieco później, bo w 2028 roku to jest stan na dzień dzisiejszy. Okazuje się, że jest to zdecydowanie najdłuższy okres oczekiwania na dostawy nowych samolotów F-35. Dlaczego Szwajcaria będzie musiała tak długo oczekiwać na swoje samoloty? Odpowiedź na to pytanie jest dość złożona. Z jednej strony pojawiły się spore problemy wynikające z tego, że kolejka po samoloty F-35 wydłużyła się w bardzo znaczący sposób, bardziej niż można by się tego spodziewać, bardziej niż można było tego oczekiwać w momencie, kiedy jeszcze te kilka czy kilkanaście miesięcy temu Szwajcarzy składali zamówienie. Z drugiej strony pojawiły się kolejne problemy z produkcją nowych płatowców. No i te problemy są z jednej strony pokłosiem tego, że konieczne okazało się wymyślanie koła na nowo, po tym jak z programu budowy samolotu F-35 wyrzucono Turcję, której przemysł miał odgrywać dość istotną rolę w całym programie budowy. Oczywiście pojawiła się opcja, aby znaczna część tej produkcji była realizowana na terenie Niemiec, natomiast zanim zostanie to wszystko rozkręcone, no to trzeba będzie jeszcze troszeczkę poczekać i sporo wody w Wiśle upłynie. Wracajmy jednak do helweckich problemów z samolotem F-35. Tutaj, jeśli chodzi o tą modernizację lotnisk, no to okazało się, że sama rozbudowa budynków hangarowych nie będzie aż takim wielkim problemem, ponieważ FA-18 z których obecnie korzystają Szwajcarzy, pod względem rozmiarów są porównywalne z samolotami F-35. No i między innymi dlatego wiele wykorzystywanych obecnie obiektów nie wymaga aż tak wielkich nakładów, jak początkowo Szwajcarzy sobie zakładali. Natomiast duże problemy pojawiły się, jeśli chodzi o infrastrukturę szkoleniową, instalacje techniczne, urządzenia zabezpieczające, które będą wymagały poważnej i głębokiej modernizacji. Konieczne okazało się m.in. stworzenie nowych budynków, które będą wykorzystywane jako miejsca, w których zostaną umieszczone symulatory lotu, a także konieczne będzie zbudowanie dodatkowych pomieszczeń potrzebnych do planowania misji i tym podobnych działań, będących dosyć istotnym elementem wykorzystywania samolotów F-35 w lotnictwie szwajcarskim. Kolejnym problemem, który pojawił się przy okazji przymiarek do rozpoczęcia procesu wdrażania samolotów F-35 do służby w lotnictwie helweckim, okazała się kwestia szwajcarskiej neutralności. Szwajcaria od wielu lat utrzymuje dość ograniczoną współpracę na polu wojskowości z innymi państwami, które jak do tej pory zdecydowały się na zakup samolotów F-35. Ograniczone kontakty pomiędzy armią szwajcarską a innymi państwami korzystającymi z samolotów F-35 mogą spowodować, że Szwajcarom będzie znacznie trudniej w pełni wykorzystać potencjał samolotów F-35. Aktualnie władze szwajcarskie podejmują daleko idące starania w celu ściślejszej integracji z NATO, ale nadal nie zamierzają formalnie przystępować do sojuszu, co byłoby z jednej strony pogwałceniem tradycyjnej szwajcarskiej polityki neutralności, a z drugiej strony pozwoliłoby właśnie na ułatwienie pełnego wykorzystania potencjału samolotów F-35, które już za kilka lat znajdą się w szwajcarskiej służbie. Czy wprowadzenie samolotów F-35 do służby w szwajcarskim lotnictwie wojskowym będzie impulsem do zacieśnienia więzi ze światem zachodnim i NATO? Trudno powiedzieć. Z jednej strony byłby to chyba pierwszy przypadek w dziejach ludzkości, gdy chęć posiadania nowego rodzaju uzbrojenia doprowadziłaby do głębokiej zmiany w polityce zagranicznej jednego z państw, a z drugiej strony, wydaje się to dość oczywistym rozwiązaniem, przynajmniej jeśli Szwajcaria chce w pełni wykorzystywać potencjał nowego samolotu, na który wywali olbrzymie pieniądze. Co się tyczy samych kosztów zakupienia, integracji i eksploatacji samolotów F-35 w służbie lotnictwa szwajcarskiego, no to zadajmy sobie pytanie, czy akurat nie jest to idealna opcja dla państwa takiego jak Szwajcaria, która może narzekać na bardzo różne problemy, no ale akurat brak pieniędzy to raczej im w najbliższej przyszłości nie zagraża. Jak będzie się rozwijała sytuacja, jeśli chodzi o wykorzystanie samolotów F-35 w Szwajcarii? No trudno obecnie dywagować na ten temat, natomiast niewątpliwie będzie to początek nowego rozdziału w historii lotnictwa szwajcarskiego. No i nie chodzi tutaj o kompletnie nowe możliwości, jakie daje siłom powietrznym zastosowanie samolotów trudno wykrywalnych przez tradycyjne radary, ale także jeśli chodzi o kwestie polityczne, które nigdy wcześniej nie były tak istotne przy wyborze nowego sprzętu wojskowego. Muszę przyznać, że trudno mi sobie wyobrazić, by Szwajcaria zdecydowała się na odejście od swojej neutralności, bo byłby to prawdziwy przewrót kopernikański w polityce zagranicznej, w polityce międzynarodowej na naszym europejskim podwórku. No ale powiedzmy sobie otwarcie, czy jest wśród nas ktoś, kto spodziewał się jeszcze kilkanaście miesięcy temu, że Szwecja zdecyduje się na zgłoszenie akcesu do NATO. No ale musimy pamiętać, że żyjemy w bardzo dziwnych czasach. Tak czy inaczej będę się starał, żeby w najbliższym czasie na kanale pojawiało się trochę materiałów dotyczących Szwajcarii, chociaż nie ukrywam, że utrzymanie obecnego tempa publikacji nowych materiałów jest dla mnie dość trudnym zadaniem, no ale jak widzicie nie poddaję się, staram się. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu. Po drugie, za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. Wspierający za pośrednictwem YouTube'a otrzymują różne drobne bonusy, np. dodatkowe filmy tylko dla wspierających, dodatkowe emotikonki i wcześniejszy dostęp do niektórych filmów. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza wszystkich wspierających: Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Grabka, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Roberta Nowosada, Mikołaja Jakuba Barskiego, Filipa Wysoczańskiego, Konrada Jeszkę, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsana i Heneagliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z szanownym Państwem w kolejnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Przeciętnie na dzień dzisiejszy the besta i ogółem całe T. Cześć!